Mat Beniowskiego. Samotny skoczek daje mata, bo król przeciwnika nie ma wolnego pola do ucieczki. Jest zduszony własnymi pionkami czy figurami.
Czarny hetman na F dwa. Szach. Król odchodzi na H jeden.
Beniowski, uczestnik Konfederacji Barskiej. W bitwie z Rosjanami otrzymał wiele ran i dostał się do niewoli. Caryca Katarzyna druga zesłała go na daleką Kamczatkę. Znalazł się tam w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku. I właśnie jego umiejętność gry w szachy zapewniła mu niezwykłą pozycję wśród zesłańców.
Czarny hetman na G jeden. Szach. Wieża ratuje króla, bije hetmana.
Katarzyna druga zabroniła grać w karty i w kości, zakazała gry hazardowej. Zamiast tego na Kamczatce grano w szachy, na duże pieniądze. Zesłaniec Beniowski, gdy okazało się, że gra dobrze i wygrywa, od tej pory grał dla tutejszych możnych. Dostawał ułamek stawki, ale zyskiwał zaufanie zarządców Kamczatki, hetmana, kanclerza i gubernatora.
Czarny skoczek na F dwa. Szach. Mat.
Bliskim towarzyszem Beniowskiego był Szwed Adolf Wimblot. Walczył w Konfederacji Barskiej tak jak Beniowski. Był majorem. I był prawą ręką Beniowskiego, gdy ten upewniał pozostałych zesłańców, że muszą trzymać się razem, żeby w przyszłości uciec z zesłania. To była wielka hazardowa gra. Zebrać zesłańców wokół siebie, utrzymać tajemnicę i krok po kroku przygotowywać ucieczkę. Beniowski i Wimblot ściśle tu współpracowali. Z Polski na Kamczatkę pieszo trzeba iść cztery lata.
Znaleźliśmy w szwedzkiej Wikipedii postać Adolfa Friedricha Windblata. I proszę zauważyć, obaj urodzili się w, mniej więcej w tym samym czasie. Maurycy August Beniowski w tysiąc siedemset czterdziestym szóstym roku w Werbowie na Słowacji, a Adolf Friedrich Windblad urodził się w tysiąc siedemset czterdziestym czwartym roku gdzieś w Szwecji. Beniowski dostał się do niewoli rosyjskiej w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku po bitwie pod Lelkami, a losy Adolfa Friedricha Windblota nie są znane między tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym a tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym rokiem. Możliwe, że w tym czasie dostał się do niewoli rosyjskiej i też został zesłany. Zatem powstaje pytanie, czy Adolf Friedrich Windblad jest tym samym Szwedem, o którym pisze Beniowski w swoich wspomnieniach. Aby to sprawdzić, udaliśmy się do szwedzkiego archiwum wojennego pod Sztokholmem.
So you asked me if the person Adolf Fredrik Winblad that we have found in the Swedish records is the same man that was with Beniowski and mentioned in his memoirs. Unfortunately, I have to tell you that is not. I will read a small part of this record, uh, to prove that, or the reason why we think he is not your man. Since the year seventeen sixty-seven, the first of June, uh, he has been in daily service at the um, fortification buildings on location in Sveaborg and in Lovisa. And this merit record is signed in Sveaborg the fourth of May in seventeen seventy-eight by Adolf Fredrik Winblad.
Dowiedzieliśmy się zatem w archiwach szwedzkich, że Adolf Friedrich Windblad od roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego przez czternaście lat budował fortyfikacje w Sveaborg oraz w innych twierdzach Szwecji. Nie mógł zatem w tym czasie być w niewoli rosyjskiej.
Uh, in the beginning of the eighteenth century, after the Battle of Poltava, there were thousands, about twenty thousand Swedish um, soldiers, uh, officers, and also their families uh, were sent to Russia, to uh, all over Russia, and then up to Siberia. And it was Swedish prisoners who built Petersburg, who built the Saint Paul's prison, and, and also Saint Petersburg was built on the ground who had belonged to Sweden. It was captured by uh, Peter the Great. So they were there from the beginning. And then thousands of prisoners were sent all over Russia, uh, and there were also women and children. And they were sent all the way to Vladivostok. And some of these officers, they, they um, helped the Tsar in many ways. They, uh, they made maps of Siberia.
Ze wspomnień Beniowskiego.
Jak to się stało, że Beniowski wraz z Wymblodem i innymi towarzyszami przejęli władzę na Kamczatce, dzięki czemu mogli zająć statek, zaopatrzyć go w prowiant i odpłynąć?
Czarny hetman na F dwa. Szach. O jedenastej wieczorem otrzymałem wiadomość, że inny oddział żołnierzy zachodzi nas od tyłu i że na podstawie odgłosu można było sądzić, że wiozą ze sobą armatę. Wydałem rozkaz panu Winblatowi obserwować oddział przy Parowie, po czym z oddziałem środkowym natarliśmy na nieprzyjaciela. Król odchodzi na H jeden. Gdy byliśmy w odległości pięćdziesięciu kroków, oficer dowodzący oddziałem zawołał, abyśmy się poddali. W przeciwnym razie nie będą nas oszczędzać. Odpowiedziałem, że powinniśmy najpierw poznać jego warunki. Na co on zapytał, jakie my proponujemy. Rozmowa przybliżyła nas na piętnaście kroków i z tej odległości otworzyliśmy ogień. Nasi adwersarze przestraszyli się po pierwszej salwie, zostawili armatę i pobiegli do lasu. Był to błąd oficera, gdyż gdyby nakazał odwrót w kierunku fortecy, nigdy byśmy jej nie zdobyli. Czarny hetman na G jeden. Szach. Użyliśmy ich własnej armaty do ostrzału oddziału za parowem, a mój ogień, mimo iż strzelaliśmy w powietrze, nie pozwalał im się podnieść. Miałem otwartą drogę na fort. Widząc ciągnących armatę, straż przyjęła nas za oddział żołnierzy. Na zapytanie, czy prowadzimy więźniów, odpowiedzieliśmy twierdząco. Strażnik z zapałem zaczął opuszczać zwodzony most. Gdy skończył, wpadliśmy gwałtownie, znajdując w wieży dwanaście osób, które szybko rozbroiliśmy.
Wieża ratuje króla, bije hetmana. Teraz kazałem podnieść most i ustawić naszą straż. Podjąłem te środki ostrożności, bo usłyszałem strzelaninę na dziedzińcu i ujrzałem moich towarzyszy zakładających bombę, aby otworzyć wewnętrzną bramę fortecy. Czarny skoczek na F dwa. Szach. Przedostałem się do środka przez okno, które okazało się otwarte. Pani Niłow, żona gubernatora i jej dzieci, na mój widok zaczęły błagać o pomoc w ocaleniu ich męża i ojca. Podbiegłem do jego pokoju, prosząc, aby podszedł do dzieci dla uratowania swojego życia. Gubernator Niłow odpowiedział, że najpierw pozbawi mnie swojego życia i wystrzelił z pistoletu, raniąc mnie. Mimo to chciałem go chronić i błagałem, żeby wyszedł. Jego żona i dzieci rzuciły się do jego nóg, ale na nic to się zdało. Rzucił się na mnie, chwycił za gardło i nie pozostawił mi innego rozwiązania, jak rozstać się z własnym życiem lub przebić go szablą. Mat. W tym momencie wybuch bomby zniszczył bramę wewnętrzną. Otworzyły się drzwi i zobaczyłem w nich pana Panowa na czele oddziału. Zażądał od gubernatora, żeby mnie puścił. A gdy nie był w stanie tego osiągnąć, uwolnił mnie, roztrzaskując mu głowę.
Trzeba było aż takich wydarzeń, żeby wypełniło się marzenie zesłańców. Pani Niłow, żona gubernatora, zaraz po pogrzebie męża wyjechała z młodszymi córkami. Afanasja, starsza córka, zgodnie ze swoją wolą, wyruszyła z Beniowskim. Dołączyła do zesłańców i dzieliła ich los.
I have good news. We found in the records another Adolf Winblad. Here in Nylands Infantry Regiment from seventeen fifty-seven. And it's written that he is at nineteen years of age. He is enlisted on the twenty-second of August. One year later, he is also enlisted in a general muster roll, and this is signed in Stralsund in February nineteen fifty-eight. And until seventeen sixty-one, still in the same regiment, here he is enlisted in Grim, close to Stralsund, and it says that he has actually run away from his regiment in seventeen sixty, and he has not been dismissed, but he is missing. And that is the last we know of him.
Ten drugi Winblad, odnaleziony w archiwum szwedzkim, został przydzielony do regimentu finlandzkiego i wysłany na Pomorze Szwedzkie na zachód od Szczecina. Tam samowolnie oddalił się, opuścił regiment. A zatem po sześciu latach mógł być uczestnikiem Konfederacji Barskiej i dostać się do niewoli rosyjskiej. Mógł to być nasz Winblot.
Od początkowych dni zesłania Beniowski, Wymblot, Panow, Chruszczow, Baturin, Solmanow, Stiepanow i Wasyli tworzą ośmioosobową grupę. Potem grupa powiększa się. Przysięgają sobie wierność na śmierć i życie. Gromadzą prowiant i materiały niezbędne do przetrwania. Wyczekują na właściwy czas i odpowiednią sytuację.
Po zdobyciu twierdzy w Bolszerecku zesłańcy opanowali znaczną część Kamczatki. Przejęli archiwum oraz skarbiec gubernatora wraz z handlowym statkiem Święty Piotr i Paweł, którym wypłynęli na pełne morze. Wreszcie byli wolni. Dalsze dzieje zesłańców są również bardzo ciekawe, ale to już całkiem inna historia.
Beniowski, wódz zesłańców, wykształcony, pomysłowy, jest pełen inicjatywy, pozyskuje zaufanie gubernatora. Jego mistrzostwo w grze w szachy bardzo pomaga. Zapewnia gubernatorowi i innym możnym znaczący przychód. A w razie walki zesłańcy już wiedzą, Beniowski dowodzi w centrum, Panow na lewym skrzydle, na prawym Wymblot.
Ucieczka z Kamczatki było to niezwykłe i trudne przedsięwzięcie. Najpierw szeroko rozpowszechniony wśród zesłańców spisek, który utrzymano w tajemnicy. Dobre relacje z gubernatorem i władzami Kamczatki. Wreszcie braterstwo zesłańców, w tym Beniowskiego i Szweda Wynblota.
Statek może odpłynąć z Kamczatki tylko w okresie trzech miesięcy lata. Zesłańcy z Beniowskim i Wymblotem wypłynęli z Kamczatki dwunastego maja tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego roku. Łącznie na statku wyruszyło dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym dziewięć kobiet.